Dzień dobry, witam się z Wami w piątek. Razem z Izabelą wzięłyśmy sobie dzień wolny i postanowiłyśmy przyjechać na grzyby. Zobaczymy, czy uda nam się coś znaleźć, bo nasze ostatnie grzybobranie było średnio udane.
Są tak zabludnięte.
O, Iska już ma pierwszy. <gasps> Co?
Ale pełno jest też takich.
Zobaczcie, koszyk Izabeli, a u mnie tylko herbata. Tu jest Iska. Widoczna. Tam jest Aleksandra, którą ledwo widać. Co nie kucnie, to ma pełno grzybów. Sytuacja wygląda tak, że tutaj mam koszyk i sobie chodzę dookoła. Tu grzybek, tu grzybek. Wystarczy skręcić i o, tu kolejne. Na razie jesteśmy na podgrzybkach, a zaraz <laughs> a zaraz idziemy do lasu, gdzie będą prawdziwki. O, zobaczcie. Pierwsza godzina na grzybach Izabeli.
O, ty sobie tak ładnie je układasz.
Mój. Idziemy na przerwę. Jak Ci się podoba?
Ekstra. Za chwilę druga runda.
Izabeli przełożone, już gotowa na dalsze grzybobranie. Teraz
Ale słuchaj, same podgrzybki w sumie nie ma prawdziwków.
No trochę było, mi się wydaje, że nie ten las, wiesz?
plan mamy ambitny.
A mój tata też mówił, że...
Nie wiem, czy poznajecie to miejsce, ale właśnie tutaj realizowaliśmy część zdjęć do naszej poprzedniej jesienno-zimowej kampanii. Tutaj mamy taras, przy którym modelka lepiła nam pierogi. Tutaj okienko jednego z pokoi, z których wychylała się nam modelka. Idziemy dalej. Jeżeli o domek chodzi, to należy on do babci mojej przyjaciółki. Domek ma około stu lat, a tutaj wcześniej rosły paprocie. I tutaj pozowała nam modelka w tej bluzie, którą mam teraz na sobie. Powiem Wam, że ja uwielbiam tutaj przyjeżdżać. Babcia Oli zawsze parzy kawę taką tradycyjną metodą. Wiecie, kupiła kiedyś gdzieś taki dzbanuszek chyba w Gruzji, więc jest mocna czarna kawa, którą nam parzy i odcedza przez sitko. Zawsze jest coś dobrego do jedzenia. Też dzisiaj chyba robi zupkę pomidorową.
No nie uwierzy moja mama.
No myślę, że moja też nie uwierzy. Masz dzisiaj na sobie. Masz wasalową bluzę.
No zobacz.
Jest.
Ciao.
Więcej.
Iska, a ty co masz na sobie?
Ciao.
Outfit.
To macie patrzę tędy.
<laughs> Wasalową bluzę kamelię, a tutaj ma termosik.
Jest cieplejko.
Jak ładnie paruje. Dziękuję bardzo. Najlepsza kawa.
Podobają mi się te wagary. Najbardziej na świecie.
Zaczynamy rundę drugą. Po pięciu minutach od wejścia do lasu. Idę sobie, idę, a tu taki ładny kozaczek.
Oj, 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 oj.
Wzięła ze sobą dwa kosze.
Ty no szybciej do ciebie doszłam.
Zobaczcie to. Zobaczcie to.
Co to?
Grzybowe marzenie.
Nie wierzę. Mam go ścinać?
No a nie?
No nie wiem, czy ty masz nóż w ręku też?
Wow.
Magda!
U mnie już skończyło się miejsce. Runda druga zakończona powodzeniem na tyle, że urwał mi się, urwała mi się rączka od koszyka. Zobaczcie, co znalazłam na samym końcu, wychodząc z lasu.
Dobra?
Wow, wow, wow.
Weź tak tam.
Wow. No przecież to jest hit, nie?